Podjąłem decyzję, że gmina dołoży środki finansowe na remont i modernizację fontanny. W związku z tym zostały wymienione nowe plujki, zostały uszczelnione misy, zostały zamontowane światełka LED, które wieczorami dają piękne wizualizacje. Efekt, który zakładaliśmy, został spełniony. Fontanna jest i rynek często odwiedzany przez naszych mieszkańców. Odbyło się na dużym rynku już kilka imprez i mieszkańcy w zdecydowanej większości są zadowoleni z efektu końcowego. Mamy kolejną niespodziankę wodną dla mieszkańców i turystów, którzy przyjadą do naszej gminy, a mianowicie gmina zakupiła 8 bramek zraszających, gdzie mieszkańcy w upalne dni będą mogli z nich skorzystać. Takie zraszacze powstaną na dużym rynku, na Blankuszu tutaj przy boisku do piłki plażowej, przy małym Blankuszu, jak również zraszacz będzie zamontowany na naszym jeziorem wypoczynkowym w Decznie.